W kamieniołomie położonym około 40 km na południowy zachód od Tallina odbyła się niecodzienna premiera spektaklu Romeo i Julia. Na scenę wjechało łącznie 16 koparek, ciężarówek i innych pojazdów, odgrywając role zwaśnionych rodzin Montekich i Capuletich.
Big experiment about what it means to do Shakespeare today and whether we can find new ways to do it.
To w zasadzie wielki eksperyment dotyczący tego, co znaczy dziś grać Szekspira i czy możemy znaleźć nowe sposoby, aby to robić.
Prawdziwym wyzwaniem było znalezienie sposobów na przekazanie silnych emocji za pomocą wielkich maszyn, sprawienie, by rozmawiały ze sobą i rozumiały się.
Also wanted to try if it's possible to be very gentle with these big machines.
Fajnie i ciekawie jest spróbować zagrać dużymi maszynami i zobaczyć, jak to wygląda na scenie. Myślę, że kontrast między dużym a małym, a także kontrast między bardzo silnym a bardzo delikatnym może być przedstawiony w interesujący sposób.
Contrast is kind of interesting for us. Is it possible to deliver this kind of emotion of love or
Wybór aktorów był dość intuicyjny. Czerwony pick-up Forda gra Julię, a Romeo to zmodyfikowana ciężarówka rajdowa. Pojedynek Merkucja z Tybaltem odgrywają dwie koparki, które zamiast szpadami walczą swoimi stalowymi ramionami.
when we saw this red 4x4 pickup
Kiedy zobaczyliśmy ten czerwony pick-up, od razu pomyśleliśmy, to mogłaby być Julia.
kind of small compared to all the big excavators, we kind of had this instantly this notion, okay, this could be Juliet.
Kiedy zobaczyliśmy tę ciężarówkę z naczepą, wiedzieliśmy, że to hrabia Parys. Kiedy trzeba było nakręcić scenę walki między Merkucjem a Tybaltem, pomyśleliśmy, że mogą to być na przykład koparki.
When we saw this kind of very vain-looking semi-truck.
Wizja twórców została przyjęta przez publiczność nadspodziewanie dobrze.
I must say I
Muszę powiedzieć, że spodziewałam się czegoś naprawdę głupiego, ale było naprawdę dobre, bardzo mi się podobało.
I would still say that even though it was cars,
Mimo że były to samochody, wyszło im słodko i uroczo. Tak jak w scenie, w której samochody się całują, naprawdę wyczuwało się w powietrzu miłość.
the energy was captured really well and.
Romeo i Julia, dramat angielskiego pisarza Williama Szekspira, przedstawia historię tragicznej miłości dwojga młodych ludzi, którzy stali się wzorcami romantycznych kochanków. Akcja toczy się w Weronie i w Mantui.
Everyone knows the story, so
Wszyscy znają tę historię, więc zadawali sobie pytanie, jak oni to robią w takim terenie z tymi maszynami. I myślę, że wykonali świetną robotę. Dużo dobrego humoru, sporo fajnych żartów, niespodzianek. A wielki finał wspierany przez burzę godnie zwieńczył ten niezapomniany wieczór.
humor, as we know.
Przeniesienie sceny do kamieniołomu i powierzenie ról spychaczom, koparkom, betoniarkom, autobusom i wozom strażackim jest oczywiście kontrowersyjne, ale może się okazać ciekawym, a przez to atrakcyjnym dla dzisiejszego odbiorcy sposobem inscenizacji klasycznego repertuaru teatralnego. Piotr